Pour le prix Witold Gombrowicz, les nominés sont Iwona Bassa, Grzegorz Bogdał, Katarzyna Kroniec, Barbara Klicka et Aleksandra Tarnowska. Je souhaite au meilleur de gagner et je suis ravie que ce prix soit devenu euh, annuel. Voilà.
Jedną z naszych nominowanych jest Iwona Bassa i jej książka Głodni. Dla mnie absolutnie fenomenalna, odkrywcza rzecz. Um, ona właściwie spełnia to, czego nie wiedzieliśmy, że chcemy od literatury politycznej, zaangażowanej, zmysłowej, e, zarazem odkrywczej formalnie. Wrzuca nas w sam środek opowieści e, o bardzo trudnym, skomplikowanym życiu. Opowiada o macierzyństwie, nieszczęśliwej miłości, e, kłopotach materialnych z pieniędzmi, z poszukiwaniem e, zasiłku, z poszukiwaniem po prostu pożywienia. A, ale opowiada to w taki sposób, że jesteśmy zarazem zaniepokojeni bardzo mocno, ale też zaciekawieni tym wszystkim. No i trzeba podkreślić, że formalnie jest to niezwykle błyskotliwa rzecz, bo poruszamy się właściwie w takich skrawkach, fragmentach dobrze zmontowanych, e, czasami zaskakująco e, pokazujących pewne przejścia pomiędzy miłością a nienawiścią, pomiędzy biedą a pewnym nadmiarem jakichś takich życiowych ekscesów. No moim zdaniem jest to odkrycie roku.
Książka Grzegorza Bogdała Idzie tu wielki chłopak to tom opowiadań. Tom opowiadań wybitnie skonstruowanych, przemyślanych, zarówno jeśli chodzi o fabułę, jak i o tę warstwę językową, która jest tutaj tak wyjątkowo precyzyjnie zbudowana. Opowiadania głównie o rozczarowaniu światem i życiem, o tym, jak te niektóre momenty naszej codzienności potrafią pokazać, jaki świat, jakie życie jest okropne. A jednocześnie są momenty u Bogdała, w których na te codzienności, na te trudne codzienności nakłada się absurd, nakłada się sytuacja niecodzienna, która niejako wykoleja to, co się dzieje. Przede wszystkim chciałam podkreślić tą właśnie językową, językową zdolność Bogdała do budowania tych chwil, do składania ich z takich lakonicznych, króciusieńkich elementów, które do siebie przylegają, niekiedy są nagle urwane. Opowiadania nie zawsze mają puentę. Czasem ta puenta jest przerwana w, w środku po to, żeby pokazać taką fragmentaryczność rzeczywistości, jej bardzo dziwny, niecodzienny rytm.
Ym, Opowiadania Bogdała przypominają mi trochę prozę amerykańskich pisarzy. Opowiadania amerykańskie są lakoniczne, bardzo bliskie rzeczywistości, ironiczne, bardzo często zabawne. Mm, Przypominają na przykład y, Wellsa Towera, który kilka lat temu był tłumaczony na polski. Kilka lat temu nominowaliśmy też y, Florydę Grzegorza Bogdała. Idzie tu wielki chłopak, to jego druga książka. I o ile Floryda była nieco wprawkowa, autor próbował rozmaitych języków, szło mu to świetnie, był rodzaj prób językowych, to Idzie tu y, wielki chłopak, to już taka bardzo dojrzała, poważna i bardzo wybitna książka.
Z ogromną przyjemnością i satysfakcją po kolejnych burzliwych, jak zawsze, obradach kapituły nagrody za debiut literacki, prozatorski imieniem Witolda Gombrowicza pod patronatem pani Rity Gombrowicz chcę zarekomendować, przeczytajcie książkę, przeczytajcie powieść Katarzyny Groniec Kundle. Przeczytajcie, bo to po prostu świetna powieść, świetna stylistycznie, świetnie opowiedziana historia, a jednocześnie, a mówię to z perspektywy mieszkańca Śląska, bardzo ważna, bardzo ważna, bo odkłamująca bardzo wiele stereotypów i mitów śląskich, opowiadająca o, no tak się akurat złożyło, o miejscach, które ja znam ze swojego dzieciństwa, odkłamująca taki mit śląskiej jedności, śląskiej wspólnotowości. Pokazuje Katarzyna Groniec w tej książce nie w sposób radykalny, a w sposób przyjazny. Nie nieprzyjazny, a przyjazny. Właściwie atomizację i taki społeczny rozpad, który dokonał się przez to wszystko, co działo się ze Śląskiem i na Śląsku w czasach P R L u.
I będę dzisiaj mówiła o jednej z książek nominowanym przez nas w tym konkursie literackim tegorocznym, mianowicie o książce świetnej polskiej poetki Barbary Klickiej, która napisała książkę prozatorską zatytułowaną Reneta. Książka ta jest dla mnie książką bardzo, bardzo smutną. Ja początkowo niedługo nie mogłam się do niej przekonać, bo ja nie lubię książek pełnych aż takiej rozpaczy. Ale jednak jak ją przeczytałam, to doceniłam. To jest książka o tym, jak bardzo ciężkie potrafią być relacje pomiędzy ludźmi, jak ciężkie są relacje w rodzinie. I krótko Państwu powiem tylko o jednej rzeczy. Bohaterka mieszka, przyjeżdża do małego miasteczka i mieszka w pokoju razem z ogromnymi kaktusami. I te ogromne kaktusy, jak wielkie potwory, jakby czuwają nad całą tą powieścią i jest strasznie.
Spośród tegorocznych nominowanych chciałbym zwrócić uwagę na powieść Aleksandry Tarnowskiej W niebogłos, wydaną przez wydawnictwo ArtRage. Aleksandra Tarnowska jest prawdziwą debiutantką. To jest jej pierwsza książka. Do tej pory publikowała tylko opowiadania w czasopismach literackich. Skończyła polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim. Mieszka w Turcji, ale kilka miesięcy w roku spędza w Polsce. W niebogłos należałoby zaliczyć do takiego nurtu wiejskiego w literaturze polskiej, który jest istotny, określany takimi nazwiskami jak Wiesław Myśliwski, Tadeusz Nowak, Marian Pilot czy z młodszych Andrzej Muszyński. Akcja tej niewielkiej powieści toczy się w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku we wsi Tuklęcz nad Wisłą, dokąd nie dotarła jeszcze elektryczność. Wieczorami życie toczy się przy świecach i lampach naftowych. Jest tylko jeden telefon u sołtysa. Bohaterem jest dwunastoletni Rysiek, uczeń piątej klasy, który pomaga ojcu grabarzowi w kopaniu i murowaniu grobów na cmentarzu, także dla jeszcze żyjących członków społeczności. Jego marzeniem jest jednak muzyka. Został obdarzony wspaniałym głosem. Ma głos jak dzwon. To zdanie wielokrotnie powraca w powieści. Spisuje pieśni w zeszycie i śpiewa na pogrzebach. Nie gra jednak na żadnym instrumencie, a chciałby występować w wiejskiej kapeli. Jednocześnie Rysiek, chłopiec o wielkiej wrażliwości, dręczony jest irracjonalnymi wyrzutami sumienia. Wydaje mu się, że swoim śpiewem przywołuje śmierć. Śmierć jest także bohaterem w Niebogłosu. W powieści Aleksandry Tarnowskiej ujmują szczególnie psychologiczne po portrety postaci ojca, syna, a także kobiece, nauczycielki Celiny, jednej i drugiej babki. Rzecz jest utrzymana w dobrej konwencji realistycznej, napisana przezroczystym językiem, bez naleciałości gwarowych, co wcale nie odbiera książce wiarygodności. Aleksandra Tarnowska, nowy, ważny głos w nurcie wiejskim polskiej literatury, do przeczytania koniecznie.
Każdego roku, już od dziewięciu lat, jak jesteśmy w jury tej nagrody, każdego roku mamy poczucie, że książki mają ze sobą jakąś, przynoszą podobną aurę, że mówią coś o stanie czasu, w którym żyjemy. I czasami to były książki o dzieciństwie, czasami to były książki o różnych ważnych polskich kłopotach. Natomiast w tym roku miałam poczucie, że czytam książki generalnie rzecz biorąc bardzo smutne. I w każdych z nich pojawił się tak, pojawił się cień który ja bym nazwała takim cieniem apokalipsy. To nie były dosłownie książki o końcu świata, żadna z nich nie jest o tym dosłownie, ale wiele książek pokazuje wyczerpywanie się, wyczerpywanie się natury, wyczerpywanie, jakieś znużenie relacji ludzkich, czasami też takie znużenie polityczne, społeczne. I to było bardzo dominujące. Dużo było książek smutnych. I bardzo muszę przyznać, że tym razem doświadczenie czytania tych książek było dla mnie lekturą niełatwą i doświadczeniem niełatwym.